No a stack dostajesz za złapanie toporu oraz zabicie <clears throat> miniona, z tego co się orientuję. Chociaż z tym minionem to nie jestem pewien. Na pewno za złapanie toporu dostajesz jeden stack. Jest tutaj walka o tego smoka. Niestety przeciwnicy wywalczyli tu sobie przewagę i cofać go do tyłu. Jest tutaj Jace, jest tutaj również Rakan, jest tutaj Zeri, jest tutaj również jeszcze jeden przeciwnik, który nie mam pojęcia kim jest. Nas wskakiwał, ale się wy-, wywiązuje tutaj walka. No i jest teamfight pięć na pięć. Rzucam gdzieś topór, żeby przypadkiem kogoś zabić. Udało się zabić wroga. Ahri się jest spustoszenie. Niczym cień jest Serafin. Dwa trupy dla, dla Dravena. Serwus, z tej strony Soulson, a to jest kolejny odcinek z gry League of Legends Wild Rift, kontynuacja serii Ta. Od A do Z, ej, ej. Od A do Z. Dzisiaj witam was w lidze Dravena. Kolejna postać na D, chyba dziewiętnasta lub dwudziesta już postać w kolejce, więc lecimy jak burza z tą serią.
Draven, który ma jeden z większych obrażeń w game i chyba jeden z największych przeciwników.
Tutaj jest build i runy, z którymi gram. Możesz sobie je śmiało skopiować, jeżeli masz ochotę zagrać tak jak ja. Teraz tylko zachęcę cię jeszcze do zostawienia łapy w górę. Ciebie to nic nie kosztuje, a mnie motywuje. Dzięki wielkie za każde wsparcie. Po, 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 powiedz, powiedz też tam innym duszyczkom w komentarzu, żeby też zostawili łapę. Dobijcie tutaj sto pięćdziesiąt, a teraz przejdźmy do rozgrywki. No i dobrze, jesteśmy na ekranie wczytywania postaci, a w mojej drużynie Sion, Warwick, Ahri, Draven oraz Serafin. U przeciwników Jon, Rengar, Rakan, Zeri oraz Jayce. No i teraz e, taka informacja na początku. piętnaście godzin temu, kiedy to nagrywam, to piętnaście godzin temu wstawiłem post na społeczność, w którym zapytałem was, siema, jaką gierkę chcecie zobaczyć? No, dwa dni temu, w środę. E, w środę? W piątek. W środę albo w piątek? Chyba w piątek. W piątek. Dajcie znać, jaką grę chcecie zobaczyć w piątek. Tutaj macie ankietkę. Trzy gry do wyboru. Dałem Koda, dałem Wild Rifta oraz dałem Mobile Legends. No i okazało się, że e, ku mojemu zaskoczeniu przeważającą ilością głosów, ponad pięćdziesiąt procent aktualnie ma Mobile Legends. Wątpię, żeby to się zmieniło. Trochę się zdziwiłem, bo tak sobie kminiłem, że być może coś świeżego jak wrzucę, no to wam się spodoba, ale chyba wolicie stare gierki. Wild Rift też nie miał za dużo, e, za dużo procent. No i jeszcze jedna ważna kwestia. Zostaw tutaj łapę w górę i powiedz mi, co ja mogę zrobić, żeby ci się odcinki przyjemnie oglądało, żebyś e, był bardziej zaangażowany, żebyś zostawiał więcej łap, żebyś się lepiej bawił i tak dalej, i tak dalej. Ponieważ no, ja, ja, ja chcę zasięgi, ja potrzebuję zasięgi, okej? Może nie takie jak mister Beast, Jeszcze? <laughs> Jeszcze może nie takie duże, no ale być może podobne. Zastanawiam się trochę, co idzie nie tak, bo chłop jest mniej więcej moim rówieśnikiem, nie? mister Beast. Ehm, tak, pi razy drzwi na oko. No i chłop ma w ogóle miliony już wszystkiego, a ja tutaj sobie tak spokojnie pykam wszystko, no nie wiem. Możesz dać znać w komentarzu, co, co, co robi tak wielką różnicę. A teraz trochę o Dravenie. Draven bardzo bazuje na swojej pierwszej umiejętności, czyli tych tasakach, które wyrzuca. I jest to ciężka postać, jest to cholernie ciężka postać do gry, ponieważ żeby być dobrym Dravenem, to nie ma innego, innej opcji, jak tylko spędzić po prostu kilka, być może, nie wiem, lat, żeby biegać i łapać topory, żeby nauczyć się je łapać, żeby odpowiednio się poruszać, odpowiednio je pozycjonować i odpowiednio je używać, więc movement u Dravena jest jedną z kluczowych rzeczy, które potrzebujesz opanować, jeżeli chcesz grać tą postacią. Co więcej, drugą umiejętność daje ci attack speed, movement speed. Tutaj widać, że Rengar jest na naszej dżungli. Skradł chyba blue naszemu junglerowi lub nie, natomiast uciekł i tutaj raczej go nie złapiemy, chociaż sflikerowałem się tutaj również nam, jest tutaj... Nie żyje, nie żyje Rengarek i to jest spoko. Kitek miał, miał i już go nie ma, bo miał, miał i już nie miał. <laughs> Suchy, suchy żart. I wracając, pierwszy priorytet u Dravena to jest łapanie toporów, których jak widzisz teraz jednego nie złapałem. A drugi priorytet to jest odpowiednie używanie pozostałych umiejętności, między innymi drugie, drugiej, która zwiększa ci movement speed oraz prędkość ataku i odnawia się po każdym złapaniu toporu, więc można spamować tą umiejętnością. No i ultem trzeba też trochę trafiać, jeżeli chcesz być prosem, nie? Więc tak na dobrą sprawę to tyle, bo trzecia umiejętność jest easy, po prostu ciska, ciskasz topory w przeciwnika, no i odrzucasz go na bok i spowalniasz, z tego co wiem. Jakieś tam minimalne obrażenia zadajesz i tyle. U Dravena ciekawe jest to, że dobrze zacząć z B F Swordem lub nawet dwoma, to w zależności od tego, jak kto gra i jaką kto, jakie kto ma jaja, bo Dravenem gra się agresywnie. Co za chwilę ci zresztą tutaj udowodnię, że Dravenem się gra agresywnie, bo chłop zadaje naprawdę kolosalne obrażenia. Jak widzisz, ja tutaj staram się obrzucać przeciwnika tasakiem i tasak cofać do tyłu. Nie wiem, czy to jest tasak, czy to jest, jak to się nazywa, topór. Tym toporem staram się e, obrzucać przeciwników i cofać go do tyłu. Jest tutaj Jace, jest tutaj również Rakan, jest tutaj Zeri, jest tutaj również jeszcze jeden przeciwnik, który nie mam pojęcia kim jest. Walka się tutaj wywiązała, no i przeciwnicy na low uciekli. Ja tam chciałem agresywnie zagrać biec za Zeri, ale gdybym został tam sam, to by się mogło źle skończyć. No i Jace mnie tutaj wykańcza niestety. Niestety nie miałem możliwości zareagować. Powinienem spodziewać się, że mamy tutaj Jace'a, który mnie po prostu będzie chciał wykończyć. Tutaj zastanawiam się, czy kupić wampiryczny kostur, czy kupić B F Sworda. W związku z tym, że nie mam wystarczająco golda na B F Sworda, zdecydowałem się zagrać z tym buildem, który teraz jest, bo gdybym miał wystarczająco golda na B F Sworda, no to prawdopodobnie kupiłbym dwa yy, K W miecze po polsku. Uwielbienie. Witaj w lidze Dravena, pasywka. Mega istotne jest u Dravena, aby jeżeli masz już pasywkę, nie umierać, bo jeżeli umierasz, to tracisz połowę tej pasywki, ok? A pasywka daje ci dużo golda. Za każdy stack dostajesz cztery plus osiemdziesiąt bazowo. osiemdziesiąt plus cztery golda za każdy stack. Więc jeżeli się tradujesz Dravenem, to warto najpierw zabić przeciwnika, żeby zebrać staki, żeby zebrać golda z pasywki, a dopiero później ewentualnie umrzeć. To jest naprawdę ważne i dosyć trudne. Oglądałem sobie poradnik, no to gościu mówił, że czasami warto nawet do midgame'u grać bardzo defensywnie, żeby po, po prostu nie umrzeć. I nawet jak wiesz, w midgame'ie masz sześćset stacków tej pasywki na przykład, no i zabijesz przeciwnika, to jest to bardziej opłacalne niż żeby gdzieś w early game'ie tracić połowę stacków wszystkich. No i, i tak, i tak. Ym, Draven może machać sobie dwoma toporami jednocześnie. Ja próbowałem tutaj, no zostałem zgankowany przez Rakana, ale udało mi się sfleszować i uciec, na szczęście. E, więc wracając, Draven może posiadać, e, kręcić dwoma toporami, czyli co każdy autoatak może ciskać toporem. E, no i tak na dobrą sprawę on w early i mid game'ie jest najpotężniejszy oraz w late game'ie. Draven jest cały czas silny, jeżeli gościa ogarniesz, ogarniesz poruszanie się właśnie Dravenem, no to chłop jest tak przepotężny, można nim robić takie akcje. To jest, wiesz, jeżeli grasz na przykład i widzisz yy, na rankedzie Dravena w drużynie przeciwnej, no to są tylko dwie opcje do wyboru, nie ma nic pomiędzy. Jest albo prosem, albo jest słabym, słabym graczem, ok? Tutaj udało mi się właśnie zabić kogoś, zebrać staki, nie żyje również Jace, udało mi się osobiście zabić Rengara, więc zebrałem tam chyba z osiemdziesiąt staków mniej więcej. No a stack dostajesz za złapanie toporu oraz zabicie <clears throat> miniona, z tego co się orientuję. Chociaż z tym minionem to nie jestem pewien, na pewno za złapanie toporu dostajesz jeden stack. Jest tutaj walka o tego smoka. Niestety przeciwnicy wywalczyli tu sobie przewagę. Ja tutaj, no troszeczkę źle się poruszam, brakuje mi tutaj wsparcia. Jest tutaj Zer, jest tutaj Rakan, no i już ich tutaj nie ma. Przeciwnicy są na low, to też widać, więc ja postanowiłem tutaj zagrać również agresywnie. Jest tutaj niestety, e, jak on ma? Kitek, miał, miał. I Kitek się na mnie sfokusował, ale przyszedł, przyszedł tutaj również Draven z Jonem, no i cóż mogłem zrobić? No i cóż, że ze Szwecji są ci goście.
Taki mały łamaniec językowy. E, e, jeżeli ty też lubisz łamańce językowe, to zostaw łapę w górę. Nie mam pojęcia, co zrobić, żebyś zostawił łapę w górę. Nie, nie, nie wiem, nie wiem. Napisz w komentarzu, co zrobić, żebyś zostawił łapę w górę. Minecrafta nagram. Zostawisz łapę w górę, jak nagram Minecrafta? <laughs> Dobra, e, teraz tak, teraz sobie widzę, że segreguję względem golda. Tutaj chyba tak, segregowałem sobie tablicę, żeby mieć jasny podgląd, jak to wszystko wygląda. No i aktualnie mam chyba jako jeden z najlepszych graczy najwięcej golda. Wracam do farmy, żeby tutaj no nie tracić przewagi, którą mam, bo jestem jeden dwa cztery co prawda, ale dzięki mojej pasywce powinienem, powinienem mieć dosyć dużo golda, e, więc farmię sobie. Widzę, że tam jest Rakan, więc nie gram zbyt agresywnie. Plus Rakan się wbija. No i to jest moment, gdzie Draven może błyszczeć, ponieważ przyciągnęła Serafin swoimi umiejętnościami. Ja niestety nie złapałem jednego toporu, ale jest double kill, moi drodzy. Cóż za piękna akcja. Jak widzisz, kiedy Serafin zrobi swoje, jeżeli Draven ma okazję błyszczeć, no to wygląda to perfekcyjnie. No jest chłop nie do zatrzymania. Nie do zajechania chłop jest. Jest naprawdę potężny. Tutaj zagrałem bardzo agresywnie. Niestety zabrakło mi trochę obrażeń. Chyba tam jeden topór spudłowałem dosłownie. Wydaje mi się, że raz rzuciłem gościa bez toporu, co skutkowało tym, że nie miałem wystarczająco dużo obrażeń i umarłem. No ale tak jak mówię, Dravenem warto grać agresywnie, ale mimo tego, że umarłem, no to nie była to zła wymiana, ponieważ nie miałem zbyt dużo staków uwielbienia. Miałem chyba dwanaście staków uwielbienia, więc utrata sześciu nie jest dla mnie aż taka tra- tragiczna, ponieważ przy śmierci tracisz połowę staków uwielbienia. Lecę od razu na górną aleję, pomóc Serafin, która tutaj dzielnie broni naszego, naszej wieży. Jestem już, więc można podziałać trochę więcej. Widać, że Rakan zszedł na, mi-, na minimapie, więc to oznacza jedno. Możemy grać agresywnie. Czy wykorzystamy to, że Rakan jest na midzie, czy nie wykorzystamy tego? Chyba wykorzystamy, co? Tak, zobacz, ja tutaj no, staram się naprawdę ją tutaj obijać. Lecę, widzę, że jest Rengar na, mini, na minimapie. Serafin pinguje, żeby się wycofać. Ja mam trzecią umiejętność w pogotowiu, ale Kitek nie wskakuje. Wskakuje w Serafin. E, no i niestety, ale udaje mi się go zabić. W sensie, no nie mi. Serafin udaje się zabić. Ważna kwestia jest taka, że Serafin przeżyła. Nie wiem, czy to dzięki mojej trzeciej umiejętności, czy po prostu jest tak zajebistą Serafin, ale udało jej się przeżyć. Swoją drogą to jest Ranked. Nie pamiętam już na jakiej dywizji. Teraz tutaj dosyć też agresywnie zagrałem na tą e, Zeri e, i zastanawiałem się, czy biec pod wieżę, ale obawiałem się, że nie będę miał obrażeń i teraz również nie wbiegłem, ale ona ma tak mało H P, że zdecydowałem się sfleszować, zabić ją. No i niestety tutaj zabrakło mi lifestealu. Gdybym miał troszeczkę więcej lifestealu lub trochę więcej czasu, to udałoby mi się prawdopodobnie zabić Zeri oraz uciec spod tareta. Jak widziałeś, tam zabrakło mi Ile? Jednego? Jeden strzał? Tutaj wywiązuje się walka, gdzie Warwick dzielnie walczy. Niestety nasz sojusznik Sion nie żyje tutaj, ale Warwick tutaj naprawdę dzielnie próbuje walczyć. Dwóch versus jednego niestety nie miał wystarczająco dużo obrażeń, aby zabić Jonę. No i on zbiera tutaj killa. Jak widzisz, mam osiem i pół tysiąca golda. Ahri ma dwanaście tysięcy, to jest ogromna przewaga Ahri tutaj. No ale przeciwnicy mają chyba osiem tysięcy trzysta, więc mają mniej ode mnie, ok? I to jest istotne, że mam więcej niż każdy z przeciwników. To jest e, znak, że wciąż mogę grać agresywnie. To jest znak, że wciąż mogę grać agresywnie i wręcz powinienem grać agresywnie. Tutaj nie wiem, nie wiem co robi Ahri, naprawdę, że ona ma dwanaście tysięcy golda. To jest niepojęte moim zdaniem, ale bardzo dobrze o niej świadczy. Bo to oznacza, że jest prosem, nie? Jeżeli robi dwanaście tysięcy golda w dwunastej minucie, to jest chyba dobrze. To jest chyba dobrze. W jedenastej minucie, sorry. Górna aleja została spuszowana, więc można zebrać się teraz z drużyną. Widać, że tutaj idzie Zeri, widać, że tutaj gdzieś był również Rengar. Jest, jest, jest już Kitek, widać, że on tutaj jest. On prawdopodobnie będzie w nas wskakiwał, ale się wy-, wywiązuje tutaj walka. No i jest teamfight pięć na pięć. Rzucam gdzieś topór, żeby przypadkiem kogoś zabić. Udało się zabić wroga. Ahri się spustoszenie. Niczym cień jest Serafin. Dwa trupy dla, dla Dravena. Udało mi się zabić również Rakana. Niesamowita akcja. Ja mogę kupić Bloodthirstera, e, krwiopijcę, może po prostu to nazwę po polskiemu. <laughs> Skoro gram po polsku, to może nazwę to po polskiemu. Krwiopijcę mogę sobie zakupić, ale zanim wrócę, postanowiłem jeszcze zabrać tutaj dżunglę przeciwnikom, żeby mieli oni mniej po prostu farmy. E, bo dzięki temu, że ja teraz zabieram tutaj dżunglę przeciwnikom, widzę, że tutaj jest na low przeciwnik i prawie udało mi się zabić Dravena, puh, Jonę, gdyby dostał jeszcze jeden, jeden bazowy atak po prostu z topora, toporu, to by padł. E, tutaj próbowałem zniszczyć wieżę, niestety dwójka przeciwników chyba to widziała i nie pozwoliła mi tego zrobić. No i tak jak mówię, idę czyścić dalej dżunglę przeciwników, żeby przeciwnicy mieli jak najmniej e, przewagi, okay? Bo jeżeli ja zabieram teraz dżunglę przeciwnikom, oto przeciwny Rengar nie będzie miał tego golda, nie będzie miał tego expa, ok? Lub jakikolwiek inny z przeciwników. To jest mega istotne, że jeżeli jest możliwość zabrania dżungli przeciwnikom, to warto ją brać. Z dwóch względów. Po pierwsze jest to dla ciebie gold, przewaga, no a po drugie przeciwni- dla przeciwników jest to strata, więc to jest tak jakby dwa w jednym, ok? Bo jak weźmiesz tylko swoją dżunglę, to masz, coś tam zyskujesz. Ale jeżeli ukradniesz przeciwnikom dżunglę, to po pierwsze ty zyskujesz, po drugie przeciwni- przeciwnicy tracą. Więc to daje dosyć duży burst do generalnie teamfightu moim zdaniem. E, dzięki temu, że Warwick zabił Reda, mogę zabrać tutaj do, do, dodatkowe wzmocnienie. Cały czas mogę tego krwiopijcę kupić, ale Jace jest na bocie, no i No sorry, ale Jace nie miał szans na przeżycie. E, nasza czwórka tutaj zdecydowaliśmy się go zabić. I nie wiem, czy widziałeś przed sekundą na minimapie, cała czwórka przeciwników jest na górze, więc zdecydowałem się zabić tutaj Barona. Niestety, albo może niestety, jeszcze nie jestem pewien, e, aczkolwiek drużyna nie zdecydowała się mi nie pomagać. No i to chyba był dobry pomysł. Tutaj widać, że Rengar próbował mnie zabić, ale dostał ultimate'a na twarz i padł! Wąchać kwiatki od spodu! Bang, bang! No i walczy tutaj Ahri, gdzieś się tam dzielnie wbija. Ja tutaj gonię ich trochę. Dzięki swojej drugiej umiejętności mogę ich gonić. I on na low ucieka. No i jest red. Czyli wiesz, kolejne, kolejna kradzież przeciwnikom dżungli. Tutaj sfleszowałem Pojona, ale i on mnie tutaj zultował. Udało mi się go zabić, co prawda. I udało mi się uciec. Surprise, motherfucker. Nie spodziewałeś się tego. Ja też nie. No ale teraz mnie goni dwójka przeciwników. Spierdzielam jak mogę, ale no niestety Rakan jest szybki, skubany. Skoczny, szybki i udało mu się mnie zabić. Eee, I bo fajna akcja. Ja jestem zadowolony z tego, co tutaj zrobiłem. Widać, że tutaj moja drużyna teraz zabija Jace'a. Jace nie miał możliwości ucieczki. Pięknie, Rengar, Kitek wbija się. Na midzie wieża padła. E, Kitek nie żyje, miał, miał. Kurde blaszka. I Sion puszuje topa dalej wraz z Serafin. Warwick puszuje bota. Ja wstaję za dziesięć sekund, mam już kupiony, e, kupiony item krwiopijec, dzięki czemu będę miał znacznie zwiększony lifesteal. Bardzo ładnie i on tam zultował Warwicka. Na szczęście brakło mu obrażeń, żeby zabić nas naszego sojusznika. Pamiętaj, żeby zostawić łapę w górę i daj znać, czy bierzesz udział w konkursie swoją drogą. Nie wiem, czy on jeszcze trwa. Nie wiem, kiedy ten odcinek wpada. W sensie on wpada w niedzielę, ale nie wiem, czy ta niedziela będzie jeszcze w kwietniu, czy nie. Jeżeli tak, to... Jeżeli, jeżeli wiesz... Inaczej, jeżeli nie wiesz, o jakim konkursie mowa, no to sobie obczaj odcinek z Twitchem z nową postacią. Tutaj widać, że zaczęliśmy robić Barona, przeciwnicy zaczęli się tutaj zbiegać, na szczęście udało nam się zabić Barona. Tutaj moi sojusznicy przetrzymali przeciwników daleko, no i na szczęście nie było tutaj Kitka ani Jace'a. Ja ich teraz postanowiłem gonić, ponieważ mają mało H P. Tutaj jeden tasak i by nie było na dobrą sprawę Rakana. Niestety Rakan ucieka, więc nie będę gonił go pod wieżę. No i a propos konkursu, jeszcze tutaj tak na koniec, e, możesz wymyślić wiersz, piosenkę, opowiadanie, dialog, cokolwiek. Nagrać e, o, o temacie przewodnim Kassadin Katarina, nagrać to na dyktafon lub Audacity lub jakkolwiek inaczej. E, przesłać mi plik audio na e, e-mail soulson kropka kontakt małpa gmail kropka com, no i czekać na rozstrzygnięcie konkursu do wygrania PaySafeCard w wysokości pięćdziesiąt złotych. To by było na tyle w tym odcinku, zerknijmy sobie jeszcze na statystyki. Ja dziękuję Ci za poświęcony czas i zapraszam do kolejnego odcinka już w środę o godzinie piętnastej. Do zobaczenia, do usłyszenia, trzymajcie się i cześć. We will be in touch.
Are you all My personal dream. Everything you know is in your mind.